Jak sobie pododawać różne biblioteki tutaj w CMake'u, gdybyśmy chcieli. No i mamy zasadniczo dwie opcje. Zresztą jedną tu widzicie, możliwe, że nawet będą od razu dwie. Pierwsze to jest użycie find package. I find package jest po to, żeby znalazło coś, co mamy zainstalowane w systemie. Jakby co, to możecie na bieżąco zadawać pytania, przerywać yy, śmiało. Gdzieś tu widziałem, a dobra, jest wszystko. I tak, spróbujemy sobie GTesta może w taki sposób zainkludować, bo myślę, że go nie mam zainstalowanego. Więc ja na razie powywalam parę rzeczy. Te na pewno nie będą potrzebne. Add executable by się przydało tak naprawdę. I mamy tylko main C P P. Jakieś opcje kompilacji OK. Include directories na razie nie są. Na razie to zostawię może tak. I link directories. Add tests. Nie, nam się tu nie przyda. Więc w taki sposób te dwie rzeczy póki co zakomentuję. I spróbujmy sobie to przez CMake'a na razie. Dobra, to też jeszcze zakomentuję. Find package. Nie działało mi zakomentowanie. Nie ma to jak manualna robota. Dobra. Mkdir build. C D kujemy się tam. CMake spacja dwie kropki. No i potem albo make, albo cmake minus, minus build. Coś się zbudowało i mamy binarkę project, która wyświetla hello world, czyli mam nadzieję wszystko tutaj działa. I póki co to dla Was też jest zrozumiałe, że w CMake się generalnie tak pisze, że potrzebujemy add executable. No a za pomocą target compile options to możemy dodać różne flagi kompilacji. To teraz tak, stwierdziliśmy, że chcemy sobie pisać testy i piszemy sobie find package gtest. Skąd brać takie informacje, jak się nazywa pakiet czy coś? No tak naprawdę trzeba by było sobie przejść, odpalę tutaj przeglądarkę i wchodzimy sobie tak naprawdę na gtest i jakiś tam cmake, find package, o, chociażby od razu. I bierzemy albo ze strony CMake'a takie rzeczy, bo oni mają już gotowe receptury, Jest example usage. I find package gtest required. Trochę wam powiększę. O. I to jest ciekawa informacja, bo od razu mówi o innych rzeczach, czyli jakie targety tutaj tak naprawdę są importowane, czyli z czym się możecie zlinkować. I możecie z gtestem, gtest main, z gmockiem, gmock main i jeszcze pisane to dużymi literami. Ciekawostka. I jakie zmienne też do CMake'a to przy okazji wam wrzuca. Czyli możecie mieć gtest include dirs, o czym za chwilę zresztą też powiem, gdzie to można wykorzystać. Ale ja sobie stąd skopiuję dokładnie to find package, gtest required. To zamknę, bo to wczorajszy projekt. No i właściwie tak mamy, gtest required. Jak będziemy chcieli użyć tego gtesta, to tak naprawdę też enable testing się przydaje. Mi się wydawało, że zawsze enable testing się musi pojawić po tym gtest required. Mm, ale tutaj mają przed. I dobra, też z przykładów, że możemy sobie, musimy się zlinkować. Czemu aż z dwoma? To jest dla mnie dziwne. Nie powinniśmy z dwoma naraz się linkować. Tylko z jednym. Więc my sobie tutaj wybierzemy, że chcemy się zlinkować z gtest main. A co będziemy chcieli linkować? No utwórzmy sobie nowy plik. Test C P P. I piszmy sobie hash include gtest, nie get hosts, gtest. O, gtest i jakiś prosty test. O, niech będzie. Cieszę się, że jednak ten Copilot coś tutaj działa i podpowiada, bo nie muszę się wysilać z wymyślaniem. Jakiś hello world, coś takiego. Mm, dobra, i utwórzmy sobie drugi target. Niech się nazywa, niech się nazywa, ma U T jeszcze w nazwie. I z pliku test C P P go sobie utworzymy. Chcemy go zlinkować z gtest main. No i niech się też jakoś testy nazywają. No niech będzie, że all tests in foo. Spróbujmy teraz sobie to przebudować. I utworzyło nowy target.
Nic się nie pluło. Project U T. Jeden test o nazwie Hello World przeszedł, więc chyba jest ok, co nie? Teraz mi tutaj oczywiście V S Code podkreśla, że on nie znajduje, nie wie gdzie, ale ciekawostka jest taka, że to, że mi to zadziałało, to oznacza, że ja mam już zainstalowanego GTesta w systemie. Mogę to sobie sprawdzić. U mnie menedżerem pakietów jest brew, czyli brew info. Czy to będzie GTest albo Google Test? Nie, czyli Google Test. Wy jak macie Linuxa, no to standardowo użyjecie sobie apta, apt info Google Test i wam wy, wyświetli informację. Ja mam zainstalowany w wersji jeden czternaście. Jest, są jakieś informacje na ten temat. Żeby zainstalować, bo na przykład wam nie zadziała, no to standardowo będziecie sobie pisali, zakładam, że większość jest na Linuxie, więc sudo apt install Google Test. Więc w ten sposób sobie to zainstalujecie. No u mnie zamiast apta jest brew. I teraz pytanie, dobra, to jest właściwie pierwszy sposób taki dość łatwy, nie zadziałało mi z automatu, jak widzicie, natomiast to nie zawsze tak jest, że z automatu zadziała i przydaje się czasami ustawić target include directories, dlatego to zostawiłem sobie tutaj, żeby wam pokazać jeszcze, do czego to służy, chociaż mam nadzieję, że wiecie. To jest po to, żeby nie pisać pełnych ścieżek inkludowych, czyli no akurat w przypadku GTesta, żebym ja sobie napisał właśnie tak tylko GTest, tak jak polecają, a nie pisać na przykład ścieżki, że to jest gdzieś tam w systemie plików tam, albo w ogóle zacząć od bezwzględnej, że jakieś U S R, lib, GTest i coś w tym stylu. Więc gdybyście mieli problemy z inkludami, żeby wam się kod nie kompilował, to do tego jest target include directories. I my chcemy, żeby tutaj na przykład uteki, yy, zaraz powiem, do czego jest system, ale chcielibyśmy to sobie zlinkować z gtestowymi rzeczami i tutaj mamy zmienną gtest include dirs. Yy, przepraszam, nie zlinkować, tylko dorzucić właśnie. To jest miejsce, to jest zmienna, która wskazuje, gdzie leżą te nagłówki GTesta, wszystkie te pliki kropka h, które inkludujemy. Więc ustawilibyśmy sobie to no na przykład w taki sposób, tylko to jako zmienna, prawda? Czyli musi być o, tak o. Reszta tutaj nie jest potrzebna, albo przynajmniej te dwa. I teraz tak, system oznacza to, że to będą rzeczy, które są zainstalowane w systemie i generalnie nie chcemy wyświetlać żadnych ostrzeżeń kompilacji odnośnie tego, co, co dalej sobie podamy.
bo może być tak, że kompilacja GTesta będzie powodowała jakieś problemy, no to tutaj jak damy system, to to wyłącza nam różne warningi z takiej kompilacji. I mamy dwie opcje jeszcze inkludowania, jest public i private. Ja sam bym chciał sobie doczytać dokładnie, mm, jaka jest różnica. Target include directories. Wydaje mi się, że ja nie mam odpowiedniego wyczucia, kiedy których używać, ale ja rozumiem tak, że public to jest to, jeżeli chcemy powiedzieć, żeby gdzieś w finalnym programie czy w naszych nagłówkach było widoczne, że my używamy tej biblioteki, tego GTesta. Natomiast private, jak chcemy, żeby to nie było widoczne.